Miliardy małych kuleczek. Cały ocean obłoków. A w nich życiodajne krople dla spragnionej ziemi. Bywa, że na deszcz czeka się długo i cierpliwie. Z każdą większą chmurą wiąże się nadzieja. A chmury przychodzą i odchodzą. Zmienia się pejzaż nieboskłonu, ze wschodem czy zachodem słońca, a krople nie spadają na ziemię. Nie z każdej chmury może być deszcz, nie z każdego obłoku ulewa, Choć wszystkie zbudowane są z pary wodnej, gdzieś tam nastąpić musi jednak prześlenie. Drobiny H2O dopiero wówczas zaczną się zlepiać w nabrzmiałe krople i spadną poddane powszechnemu prawu ciążenia. Ale natura nie zawsze była łaskawa. Trzeba ją więc do tego zmusić. Do niedawna był to pomysł z gatunku utopii. Dziś jednak, gdy staliśmy się inżynierami kropel, nie jest to wcale zadanie niewykonalne. Jedyny problem to koszt operacji, a reszta to rutynowe działania. Samolot ładuje się baterią naboi wypełnionych proszkiem i jodkiem srebra. W dziesiątkach wyrzutni pod skrzydłami cały arsenał do wywoływania deszczu. Tak, tak, właśnie deszczu. Bo jodek srebra to taka dziwna substancja, że rozpylony w chmurze powoduje skupianie się pary wodnej na drobinach proszku. Mini kropelki bardzo chętnie nabierają wówczas tuszy i urastają do prawdziwie deszczowych rozmiarów. Oto inżynierski przepis na niepogodę. Inżynierowie Kropel oczywiście nie działają po omacku. Wszystko dzieje się w obecności i pod kontrolą komputera. On jeden potrafi w ułamku sekundy dokonać obliczeń parametrów chmury, w którą właśnie wleciał samolot. Analizatory na skrzydłach pobierają próbki powietrza, by ustalić, czy chmura warta jest zachodu. Podobne analizy wykonują naziemne stacje radarowe. Chmury o większej zawartości wody dają gęstsze echo, tak więc gdy ekran wypełniał plamy, w eter idzie sygnał pełnego pogotowania. Zbliża się najważniejszy moment. Aparatura pokładowa dokonuje ostatnich obliczeń. Ocenia się błyskawicznie perspektywy operacji. Szacuje się wielkość i zasięg opadu. Trzeba wiedzieć, czy warto. Naboje z jadku srebra są bowiem drogie. Każdy pocisk trafić więc musi w cel. I jest potwierdzenie. Pokładowa elektronika informuje. Właśnie teraz. Ładunki rwą się w chmurze, szarpiąc ją miliardami maleńkich ziarenek. Każde z nich to szansa na jedną kropelę. Każde to mikroskopijny zarodek kondensacji. Aerozol gęstnieje i maleńkie kropelki przybierają na wadze. Powoli stają się ociążałe i dalej już nie mogą swobodnie unosić się w chmurze. Na ekranie radaru to, co było bladym echem, stało się nagle burzową chmurą. Na naturze dokonano więc udanego zabiegu. Inżynierski sposób na krople okazał się skuteczny. Stworzono ich miliony i urodził się deszcz. i tak to się zaczęło. Bo ta historia z chmurami to oczywiście przejaw inżynierii najwyższej klasy na skalę geograficzną. Natomiast zabawa cywilizacji, zabawa ludzkości w tworzenie kropel, to jest historia wcale nie tak błaha i wcale nie używam słów na wyrost. Czy tak trudno zauważyć, że od pewnego czasu zaczęliśmy tworzyć ogromną ilość substancji, które są płynne umiemy je robić doskonale, przy czym mamy ogromne problemy w tym, żeby je aplikować, stosować, bo w tym przypadku najczęściej należy tę ciecz rozdrobnić na ogromną ilość niewielkich kropelek, bo wtedy jest i sensownie aplikować, nie wychodzi po prostu za dużo, a w wielu przypadkach na przykład powierzchnia czynna cieczy zwiększa się nawet tysiące, jeśli nie dziesiątki tysięcy razy w stosunku do tego, co Klupie w butelce. I dopiero wtedy ta aplikacja jakby uzasadnia sensowność zastosowania jakiegoś środka chemicznego, od perfum do yy, powiedzmy środków owadobójczych na polach. I w związku z tym historia, inżynieria tworzenia kropli dla ludzkości była czymś niezwykle istotnym, choć tak mało zauważalnym, jak powiedzmy problem, no nie wiem dlaczego trawa rośnie dookoła. Zaczęło się to wszystko bardzo dawno, praktycznie od dwóch rureczek. Jedną wystarczy włożyć do pojemnika z wodą, a przez drugą przepuścić powietrze pod dużym ciśnieniem. Działa rozpylacz, wykorzystuje prawo Bernoulliego. Szybki przepływ obniża ciśnienie w tych okolicach, ciecz podnosi się, trafia na ten gwałtownie poruszający się strumień powietrza, zostaje rozpylona i tak dalej. Przy czym to był początek oczywiście, bo płuc Niech w wielu przypadkach nie starszało. W związku z tym narodził się pomysł, żeby wykorzystywać zupełnie inne ciśnienie. A powiedzmy pompeczki. A potem, no a potem właśnie, żeby użyć gazu, który już w samym aplikatorze, w samym dozowniku pod wysokim ciśnieniem się znajduje. Słynne aerozole, W środku freon pod wielkim ciśnieniem. I taki niewielki, ale jakże skomplikowany dozownik. Całość wygląda mniej więcej tak. W momencie, kiedy sprężyna podnosi samą głowkę do góry, jednocześnie uszczelnia się jakby możliwość przepływu cieczy do górnego otworu. Wystarczy nacisnąć robi się przestrzeń przez którą ciśnienie przepycha z dużą szybkością ciecz którą chcemy dozować no i wtedy w specjalnej i bardzo skomplikowanej konstrukcji dyszy tu wylatuje już to co nas interesuje tyle że w postaci mgły Tak, ale nie trzeba moim zdaniem sięgać do aż tak daleko idących, głębokich uzasadnień tego, że się zajmujemy dzisiaj tym, co nazywa się zrobieniem po prostu małej kropli. Wystarczy uświadomić sobie fakt, że malowanie pędzlem jest po prostu niezwykle niekorzystną z punktu widzenia oszczędności pracą. Marnuje się bardzo dużo farby, powierzchnia, którą się pomaluje nie jest tak doskonała, jakby to można było zrobić. I wystarczy że zastosuje się takie urządzenie. Z pozoru proste, ale w środku rzeczywiście niezwykle wyrafinowana konstrukcja tłok, który wywołuje podciśnienie, pompka, która styka się z niezwykle żrącymi i toksycznymi substancjami a wszystko zrobione po to, by w efekcie u wylotu Dyszy z węglików spiekanych niezwykle twardego materiału, pojawiła się biała. Najpierw był pomysł, a potem obudowa przypominająca swym kształtem niewielki pistolet, a potem filmowy upływ czasu, dzięki któremu całość, czyli aparat natreskowy, powstaje w jedyne 18 sekund. Gdy człowiek przekonał się, że pędzel nie jest najdoskonalszym i najbardziej oszczędnym sposobem malowania w fabrycznych halach pojawiły się precyzyjne obrabiarki. Sterowane specjalnymi programami i tak dokładne, że człowiek może im co najwyżej nie przeszkadzać. Tak powstaje serce pistoletu, którego amunicją jest farba. Obróbka metalowych elementów z dokładnością do dwóch mikronów specjalnie hartowana stal, niezwykle odporna na ścieranie bo przecież farba jest jednolitą cieczą tylko z pozoru. W rzeczywistości są w niej miliony ostrych drobinek, które niczym piach zdzierać będą powierzchnię tłoka i cylindra. Tysiące pomiarów z dokładnością do setnych części milimetra. Samo działanie pompki w aparacie natryskowym jest niby banalnie proste. Tłok cofa się i tworzy podciśnienie. Farba zostaje bezsana z pojemnika. Tłok rusza teraz do przodu i wypycha farbę przez specjalną dyszę na zewnątrz. Powstaje chmura drobniutkich kropelek. I o to właśnie idzie. W teorii brzmi to niezmiernie prosto. Ale o dziwo w technice rzeczy najprostsze wymagają z reguły największych wysiłków. Docieranie, pomiar, docieranie, pomiar. I tak w struga oleju, który łagodzi ból bez litosnego szlifowania. A potem montaż. I oczywiście znów naczelna zasada obowiązująca w tym klubie precyzji pomiar. Nie chodzi tylko o satysfakcję, że te tłoczki i cylinderki są dokładnie takie, jakie założono. Ich żywot będzie pełen udręki i żrących substancji. 100 ruchów w ciągu każdej sekundy, a malowanie ściany może trwać nawet i godzinę. biała mgła, mikroskopijne kropelki farby zamienione w płynny pył. Po przejściu przez specjalne dysze z węglików spiekanych ciecz zamienia się w powłokę lakierniczą. Migotliwe światło srebrno-stroboskopowej lampy ujawnia rzeczy niewidzialne gołym okiem. Tak pulsuje serce pistoletu. Tłok wypycha farbę w kierunku dyszy, tworząc ciśnienie rzędu 150, a nawet 200 atmosfer. I to wszystko w komorze niewiele większej od napastka. Reszta to tylko kwestia potrzeb i możliwości wyboru odpowiedniego kształtu dyszy, a może być ich kilkanaście i wielkości aparatu. mgłą zrobioną z maleńkich kropelek można malować wszystko, od zabawki do oceanicznego tankowca. Co oczywiście nie zmienia postaci rzeczy, że jest to urządzenie stosowane jednak do celów specjalnych. Natomiast no, Przepraszam cię, to jest jedna z najbardziej popularnych czynności, które wykonuje się w każdej dziedzinie przemysłu, niezmiernie ważnych... Przemysł, to... przemysłu, ale no, chociażby w domu też, używa się tego to... rzadko. Używa się jednak rzadko. Natomiast mówię o tych aplikatorach, o tym sposobie wytwarzania mgły, który no jeśli idzie przynajmniej o maszyny, liczy się w milionach, a może dziesiątkach, a może setkach milionów egzemplarzy. Ja tak miliardów nawet. A może i miliardów. Po prostu dlatego, Prawda? że my nie Zresztą ta cała sprawa bierze się i stąd, że jest to tak popularne, że nie zauważamy tego w ogóle wokół nas. Właśnie. Popularne, a jakże skomplikowane. Chociażby materiały. Ty wiesz, że tylko na przykład 6% mas plastycznych nadaje się do tego, żeby stosować w tych precyzyjnych urządzeniach. Prawda? Że są ogromne kłopoty. No, chociażby z budową samej rurki, którą wykonuje jedna firma w Europie tylko. Czy też z precyzyjnym wykonaniem całej reszty tych kilku części, które w efekcie dadzą niezadowolenie. Można mnie zawód. przekonać, że jest to tak skomplikowane jak prom kosmiczny. Więcej niż skomplikowane. Wiadomo przecież, że tam w środku ciśnienia, te kilka atmosfer, no, wykonuje się przy pomocy freonu. I ten freon uwalnia się do atmosfery. Wiadomo. Co dzieje się w związku z tym, co może się dziać no właśnie z pasem nie ozonu bardzo, nie bardzo wiadomo. No, niektórzy twierdzą, że freon niszczy tę warstwę ozonu zabezpieczającą nas przed, przed promieniowaniem nadmiernym ultrafioletowym, ale… Pewne mają rację. Na, na wszystko jest rozwiązanie, mój drogi, chociażby takie. Opakowanie, które yy, pozwala na bezpieczne przechowywanie aerozolu, yy, freonu po zużyciu. De facto dwa. Wewnątrz plastikowa… Druga plastikowa butelka, freon pomiędzy ścianami naciska na nią, a po zużyciu opakowania wyrzuca się to wszystko razem z freonem. Po problemie, freon zostaje. Wysokie ciśnienie wewnątrz najczęściej też, a trzeba to przecież zniszczyć. Nie mówiąc już o tym, że podczas samej fazy produkcyjnej, w momencie zalepiania, prawda, łączenia w całość tej butli z zaworem, no tam się pracuje przy ciśnieniach rzędu 100 atmosfer. Na no troszeczkę jest to bez sensu. Należałoby de facto użyć czasu przeszłego. Oczywiście w tego typu opakowaniach aerozolowych, codziennego zastosowania, codziennego użytku jeszcze tak, ale są rozwiązania inne. Okazuje się, że tę inżynierię kroplową można z równym powodzeniem realizować w ogóle bez ciśnienia. Są już dzisiaj urządzenia, które pozwalają dokonać tego rozpylenia cieczy na mikroskopijne kropelki rzędu ułamków milimetra. Bez ciśnienia przy pomocy innych metod. Ziemniaczki, że palce lizać, pod warunkiem, że dorosną, bo smakują nie tylko nam. Cała nadzieja w nim. Sam jeden przeciwko tysiącom. No ale nie jest bezbronny. Więcej uzbrojony jest jak na tę walkę po zęby, bo gdy Pan Bóg dopuści, nawet skija wypuści. 4 razy 15 v To nie zabiłoby nawet muchy, ale wewnątrz wędki miniaturowa przetwornica podniesie napięcie do 25 000V. Jeden z biegunów dla bezpieczeństwa i stabilizacji pracy stale ślizgać się będzie po ziemi. Drugi. Drugi dostarczy 1000V do wylotu butelki ze środkiem chemicznym. Warunek. Ciecznie powinna gęstością wiele odbiegać od jadalnego oleju. Bez napięcia z dyszy po prostu cieknie. Z cichym gwizdem startuje przetwornica i przestaje być normalnie. Potężne napięcie elektryzuje krople. Siły kulombowskiego odpychania rozrywają je w kroplisty pył. Działa rozpylacz systemu Electrodaien. Żadnych ruchomych części, żadnych ciśnień. Dysza składa się po prostu z dwóch precyzyjnych, plastikowych części. Wystarczyłby by wylot naczynia zmienił się w dokładny dozownik kropli. Idea rozpylania jest dziecinnie prosta, ale nim ukazał się pierwszy praktyczny egzemplarz, musiało minąć kilka lat badań. Nikt nie wiedział, jakie napięcie może dokonać rozerwania kropli. To można było ustalić tylko. Eksperymentem 10-15 tysięcy voltów i już. Nikt nie wiedział, czy procesowi nie przeszkodzi ruch, czy jak zmieniał się będzie pióropusz aerozolu i czy kropelki będą takie, jak potrzeba. Elektryczny deszcz przenikał laserową nitkę. Każda kropelka cieniem zostawiała ślad swego istnienia. W czasie, gdy przecinała wiązkę, światło wyciskało z niej wszystkie informacje. Długość, grubość, ilość. W takich badaniach mozolnie rodził się aerozol, ideał. Bo krople muszą być odpowiednio duże, by nie porywał ich przygodny ruch powietrza. Odpowiednio małe, by nie ściekały z liści. I odpowiednio gęste, by jeden oprysk nie pozostawiał na roślinie pustych, nietkniętych chemią plam. Na początku badań pogodzenie tych warunków wydawało się niemożliwością. A pod koniec mikroskopowy obraz kropli na liściu. Obraz sukcesu. Działa! Nawet spodnie fragmenty liści chwytają swoją porcję chemii. Krople są wszak elektrycznie naładowane. Roślina nie musi znać prawa kulomba, by je przyciągać. Jedno przejście wystarczy, by liście zaleśniły jednolitą wilgocią. Ziemniaczki będą że palce lizać. Najpierw krople, dwadzieścia pięć tysięcy volt. Oprysk. Tyle wystarczy. A co w rzeczywistości to stało się. Na wszelki wypadek. Tak, na wszelki wypadek o. rozładować. A co rzeczywiście spadło na liście, można zobaczyć w świetle ultrafioletowej lampy, drobiny kropel, które rozmiarami sięgają 40 do 120 mikrometrów. I co dziwne, te krople trafiły również na spód liścia, nie tylko na jego zewnętrzną część. Tak trzeba było zrobić, żeby można było niszczyć owady, ponieważ stwierdzono w badaniach, że owady latające, żerujące na liściach czy w liściach najlepiej reagują na krople, które właśnie zawierają się w tym przedziale od 40 do 120 mikrometrów. No doskonale też reagują na krople padające na spód liścia, najczęściej tam I to jest, się ukrywają. I to jest właśnie ta niezwykła inżynieria kroplowa. Nie tylko odpowiednia wielkość kropli, a raczej małość, nie tylko odpowiedni kierunek, bo padają na liść i pod spód, ale dopasowanie tego do przedmiotu działania, w tym przypadku do owadów. Bez ciśnienia, bez freonu, bez napięcia, a właściwie tylko przy pomocy. Yy, nie, można oczywiście powiedzieć, że jest to Tak, że jest to rozwiązanie na miarę XX wieku, prawda? Niezwykle eleganckie naukowo, ale ciągle nie podoba mi się to, że jest tak, jednak jest to urządzenie do celów specjalnych. Znów nie to stosowane w domach w milionach, a jak sam wspomniałeś, może nawet miliardach egzemplarzy. I tutaj, skoro wiesz. Yy, i jak gdyby widać już, że technologia freonowa, znaczy tych opakowań wielkociśnieniowych i rozpylania wszystkiego, co pachnie, prawda bądź tam nie pachnie, przy pomocy gazu, który nie jest obojętny dla środowiska, ta technologia pada, narodziły się jak gdyby jej, jak gdyby jej kontynuacja. Rzecz wygląda niezwykle skomplikowanie, kiedy zajrzy się do środka rozpylacz. W środku nie ma żadnego ciśnienia. Bo zostało to uzbrojone w układ składający się z takiej właśnie ilości części. Rureczka, cylinderek, zawór dolny, no coś takiego. Taki tłoczek z bardzo delikatnym przewodem w środku, sprężynka, następne tłoczki. Wierzch dostarczający pod bardzo niewielkim ciśnieniem cieczy do samego. Wylotu. Ja tutaj spróbuję pokazać właśnie przy mi. Zobaczmy, czy uda mi się światło złapać. Tam są takie dwa kanaliki, jak gdyby. Spróbuj złapać światło na moim palcu, tak. Dwa kanaliki. Pojawiające się, znaczy prowadzące mimo środowo. Tam pod ciśnieniem powiedzmy jednej atmosfery wprowadzana jest ciecz, jest zawirowana w kółeczko, i siła odśrodkowa rozrywa ją w momencie wylotu. I wtedy następuje atomizacja taka miniaturowa, niewielka pompka, którą można zakładać na każdą buteleczkę z cieczą, którą chcemy rozpylić. I działa bez wielkich ciśnień, bez freonu. No właśnie, a skoro już jesteśmy przy tym, że bez freonu i bez wielkich ciśnień, to są i takie rozwiązania. To też jest aerozol. Tyle tylko, że jeśli odkręcić nieco opakowanie, on przestaje działać. Tam w środku było powietrze, więc wystarczy teraz wziąć pompkę i dostarczyć odpowiednie ilości powietrza, stwarzając ciśnienie. Z powrotem działa. Ale to są wszystko, powiedziałbym, rozwiązania y, takie dosyć szczegółowe. Natomiast y, kolejny jakby krok fascynujący w tej kroplowej inżynierii, to jest coś, co y, znalazło swoje zastosowanie w medycynie. Y, jest to bardzo korzystny, znakomity sposób dawkowania różnego rodzaju leków. To jest na przykład aerozol, który wstrzykuje się do nosa. Też pompka, tutaj pompka. Nie, ma, nie ma ciśnienia, tak, ale jakże znakomite. Rozpylenie tej cieczy. Bardzo drobne krople w odpowiedniej dawce, bo to jest niezwykle istotne. I urządzenie jeszcze bardziej skomplikowane. Taki aerozol służący do leczenia ataków dusznicy i dawka 0,2 mg bardzo silnie działającego środka. Niezwykle rozpylone tak, rozpylone. Tak, tak niezwykle drobno, że te drobinki leku. Z Pędem powietrza trafiają głęboko do drzewa oskrzelowego. No i tego, jakby, wniosek, że właściwie inżynierią tworzenia kropel sięgnęliśmy na poziomu dość niezwykłego. Powiedziałbym, nawet trochę może przesadzając, ale robię to świadomie, że chyba osiągnęliśmy w tej technice taki poziom, że praktycznie z kroplami możemy robić wszystko to, co nam się żywnie podoba. Odcisk czcionki. I odcisk tysięcy czcionek. Tak dziś tworzymy ślad informacji na papierze: pełne jajo i drobiny atramentu. Delikatne kropelki rzucane jakby od niechcenia, we właściwe potemu miejsce. To też informacja pisana, choć przyznać trzeba w sposób niecodzienny, bez dotyku, bez nacisku, bez względu na rodzaj podłoża. Tu inżynieria Kropel doprowadzona została do perfekcji. Każda z nich jest ściśle kontrolowana. Miniaturowe porcje atramentu trafiają jak po sznurku, tworząc litery i słowa. Czyżby magia? Nie, w tym urządzeniu nie ma nic z cudów. Wibracje sieką delikatne strumy katramentu na pojedyncze krople. A potem elektrody ładują barwne pociski elektrycznością. Teraz już zwykłe napięcie może zmienić tor ich lotu. Dwie pary elektrod wystarczą, by skierować krople w wybrany punkt. Aby rzecz odbywała się szybko i precyzyjnie, dodano elektroniczny układ sterowania. 17 kapnięć stworzyć można każdy znak. Jeden jedyny strumyczek rozbity na krople i wstęga papieru. Nie do wiary, ale jest on w stanie wykonać ponad 1500 znaków pisarskich na sekundę. Tekst rodzi się na ekranie monitora. Każde uderzenie klawisza to kolejna informacja w schowku komputerowej pamięci. Nie ma problemu, by dotknięciem klawisza zmienić krój i wielkość liter. Nie ma problemu w korekcie, łamaniu. Ekran jest cierpliwy. A potem wystarczy jeden ruch palcem, by z pamięci komputera informacja w błyskawicznym tempie przeniosła się na papier. Cicho i szybko. Tu rusza się jedynie rolka z papierem. Następny krok to pisak wielostrumieniowy. Ten potrafi już malować kroplami nie tylko litery, ale symbole i znaki graficzne o dowolnych kształtach. A gdy dodamy do tego pisaki w trzech podstawowych barwach, gdy wzrośnie ich ilość w jednym rzędzie, znikną dzisiejsze drukarnie. Zastąpi je jeden komputer i jedna maszyna o niesamowitej wprost wydajności. Oto jak z małych rzeczy rodzą się rzeczy wielkie. A niby nic kropelki.